Poczujcie, jak miecz jest przedłużeniem waszej ręki. Źle, kurde, ile razy mam powtarzać, że po obrocie jest dwustronne cięcie. Czy do ciebie to dociera? Nie. Chcesz na solo? Dawaj. Po to was uczę, żebyście nie padali w walce. Idę się przejść. Musisz iść do Górniczej Doliny. Po co? Stoi tam zamek Garonda. Jest on oblegany przez orków. Przy odrobinie szczęścia przedostaniesz się tam i sprowadzisz pomoc. To graniczy z cudem. Więc zaatakujemy ich w 300, 300 i ci już.